Pokażę Wam, jak uruchomić grę Diablo 2 w dwóch oknach, czyli dwa razy jedną grę. Zaczynamy. Potrzebujemy do tego celu bota do Diablo. Już Wam pokażę. Zaraz, chwilę, moment. Kurwa, jest, tu jest. Otwieramy to. Dobra, tutaj mamy <clears throat> nasze konfigi. Co zrobić, jeżeli nie mamy nic? Klikamy tutaj Add. No tutaj profil name, czyli jak chcemy, żeby to się nazywało. Na przykład P4, maphack 4. I tutaj wybieramy, zaraz, co my wybieramy? Gdzie to jest? Patrz, gdzie to jest? Tutaj. O, jest. Kurwa, coś ślepemu po oczach. Wybieramy to. Klikamy Apply. Aha, musimy podać. Musimy wybrać, skąd gra ma się uruchamiać, czyli klikamy tu. Wybieramy tutaj Game. U was będzie taka ikonka gry Diablo 2. U mnie nie ma, bo ja sobie ją usunąłem.
Teraz klikamy Apply i OK. I teraz zobaczcie, ja już mam tutaj raz, dwa, trzy, cztery maphaki. Oczywiście pamiętajcie, że do każdego otwarcia potrzebny jest Wam nowy klucz, nowy CDK, który można kupić na Allegro. <clears throat> Ja Wam swoich CD kodów nie pokażę, nie ma bata, ale pokażę, że to działa. Otwieramy raz, jedno Diablo, które się znajduje tu. Otwieramy drugie Diablo, które jest tutaj teraz dla odmiany. O tutaj. Otwieramy trzecie Diablo. Start. Już mamy trzy. I możemy otworzyć jeszcze jedno, bo ja mam 4 CDK. 4. Jakby to powiedzieć, ten program omija zabezpieczenia gry Diablo 2, które są warte worek ziemniaków, bo to jest gra z 2002 chyba roku. I w ten sposób możemy otworzyć wiele kopii gry Diablo 2 naraz. Dziękuję ślicznie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć. Zapomniałem jeszcze o jednym, dlatego dogrywam to już na końcu filmu. Link do bota oczywiście dam w opisie. Trzymajcie się. Cześć.
Podobało Ci się? Zostaw lajka i subskrypcję.